Witam serdecznie. Zobaczcie proszę, jak można rozwiązać takie zadanie. Jula i Gabrysia mają razem 64 piłeczki. Ile piłeczek ma każda z nich, jeżeli Jula ma 3 razy tyle piłeczek, co Gabrysia? Więc tak, wypiszę sobie imiona dziewczynek, czyli Jula, Gabrysia oraz razem, bo w zadaniu jest podana liczba, łączna liczba wszystkich piłeczek. I teraz tak, co wiemy? Wiemy, że Jula ma 3 razy więcej od Gabrysi. To ile Gabrysia ma? Jeżeli tego nie wiemy, to wpiszemy przy Gabrysi x. Natomiast Jula ma 3 razy więcej, więc musi mieć 3x. No i razem tych wszystkich piłeczek ma być 64. I teraz zapiszę równanie. Piłeczki Julii, czyli 3x, dodać piłeczki Gabrysi, czyli 1x i wszystko razem ma wynieść 64. Ile łącznie jest tych x'ów? 3x dodać 1x to będą 4x. To musi być liczba 64. To teraz policzmy sam 1x. W jaki sposób to zrobić? Otóż, co należy zrobić z tą liczbą 64? 64 należy podzielić przez tą czwórkę. Ja też to zrobię. 64 na 4. I wykonam to dzielenie sposobem pisemnym. 64 dzielone na 4. 6 podzielić na 4 to jest 1 cała, bo 1 razy 4 to jest 4. Odejmuję czwórkę. Ile mi reszty zostanie? 6 minus 4 to jest 2. Ściągam kolejną cyfrę na dół, czyli czwórkę. Powstała liczba 24. 24 podzielić na 4 to jest 6, bo 6 razy 4 to jest 24. Odejmuję, nie ma reszty. Więc co możemy powiedzieć, że 1x to jest 16. I teraz, która dziewczynka miała 1x? Jula czy Gabrysia? Gabrysia miała 1x, czyli Gabrysia musiała mieć 16 piłeczek. Natomiast Jula miała 3 razy więcej, czyli co trzeba zrobić? 16 pomnożyć przez 3. I też to zrobię sposobem pisemnym. 3 razy 6 to jest 18, 8 na dół, 1 do góry. 3 razy 1, 3, plus 1 to będzie 4. Już mogę powiedzieć, że Jula ma 48 piłeczek. I możemy już zapisać odpowiedź. Jula ma 48 piłeczek, a Gabrysia 16. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.